Złote Antosie były największym streamem w 2025, zostawiając konkurencję poziomem daleko w tyle. Całość kosztowała dużo stresu i pracy i niemałą ilość pieniędzy, ale było można z czystym sumieniem powiedzieć, że się opłacało. Ale czy w tym roku było tak samo? Czy ilość pracy i poświęcenia odpłaciła się dobrym wydarzeniem i czy widzów już do końca nie odkleiło z tymi oczekiwaniami? Tego się dowiesz w dzisiejszym materiale. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze. Szara dla wspierających za dwójkę, piątkę, dziesiątkę krokodylu i dla ziomeczka, co jako jedyny daje trzy dychy i chciał na środek. Fajnie, że się spodobał film z podsumowania roku. Za rok pewnie zrobimy kolejny. No i co? Zaczynamy. Szybkie wprowadzenie dla nowożabek, co w sumie to dokładnie nie wiedzą, czym są te Złote Antosie. Złote Antosie to coroczny plebiscyt Mokrego Suchara wręczania nagród dla streamerów z Twitcha i Kika w różnych kategoriach, żeby na przykład Gucio mógł co roku odbierać streamera roku, Rybson nagrody za nawalanie w Lola, a Ozzy Baby za największą schizę roku.
GOLONA. 5 złotych. Linka masz na chacie do nutki.
Dobra, na chacie, jak będę, to zobaczę. Jak na chacie, na chatę mi wysłał.
Złote Antosie są największym takim plebiscytem na Twitchu i nikt nigdy nie był blisko takich liczb, jakie generują. Ani żaden plebiscyt nie zbierał też takiego zaangażowania ludzi i streamerów w głosowanie, bo w sumie nawet nikt nie starał się zrobić jakiejkolwiek konkurencji. No bo oczywiście są też Złote Sergiusze, ale no tam wygrywa ten, kto ma najwięcej pieniędzy, bo jeden głos to jedna złotówka od widza. A na Złotych Antosiach jeden głos biednego widza jest warty tyle samo, co głos bogatego. A sama nazwa Złote Antosie nie wzięła się, jak mogliście przeczytać gdzieś na TikToku, od zmarłego dziecka o imieniu Antoni, tylko od lalki Ksaja, która pojawiała się wiele lat temu na jego transmisjach, a że Mokry Suchar pierwszy Złote Antosie w 24 roku, kiedy jeszcze wszystko odbywało się zdalnie, bez końcowej gali na żywo robił z Ksajem, to powstała nazwa Złote Antosie. Dobra, chyba najważniejsze przedstawiłem. To teraz może dla porównania opiszmy sobie, jak wyglądały zeszłoroczne Złote Antosie, by mieć odniesienie, co się zmieniło i czy coś się zmieniło. Cała tamta gala z perspektywy widza miała, bym to opisał, dość magiczny klimat. Stream rozpoczął się kamerą na główną salę, gdzie już pojedyncze osoby było można zobaczyć przez kilka sekund, tylko po to, by wywaliło prąd w całym budynku, ale jak to zostało naprawione, to wybiła 18 i Delord wspólnie ze Sroką chodzili po budynku, prowadząc wywiady z przeróżnymi osobami. Od osób z dawnej sceny CS-a, czyli Paszy, do prostych streamerów z Twitcha.
Rozumiem. Ja jeszcze waifu mojej się nie dorobiłem. Słuchaj, wyglądasz fenomenalnie. I teraz tak.
Dziękuję.
Powiedziała dziękuję teraz, ale kiedy ja powiedziałem jej, jak nie byliśmy jeszcze na kamerze, powiedziałem jej fenomenalnie wyglądasz, powiedziała dzień dobry. Także widzicie, jak tutaj właśnie się pracuje z kobietami.
I jak mogliście zauważyć, każdy przyszedł elegancko odstawiony poza tymi wieśniakami z Bungie, którzy założyli na siebie, jak to Wronek powiedział.
Co mam na sobie? Jakieś szmaty, nie wiem.
Mama mnie ubrała.
Mama cię ubrała?
No w każdym razie, streamerzy w końcu zasiedli do stołów i zaczęli odbierać nagrody.
Ja chciałbym pozdrowić moją siostrę, Cygusa, Oliwię i jeszcze Merganiego. Pozdro, Mergani! <laughs> A, i jeszcze Multiego, żeby być neutralnym w tym wszystkim, o!
A streamera roku wygrał Gucio z minimalną przewagą nad młodym Multim. Sam Gutek oczywiście nie zjawił się na gali przez swoje problemy z głową, ale powiedział, że postara się coś z tym zrobić, by być na kolejnej gali, ale jak mogliście się domyśleć, no w tym roku też nie przyjechał. I niestety po gali nasz twitchowy dziadek był mocno ciskany przez mulciary na Twitterze i na czacie u Suchara, że jak ktoś taki jak on, czyli streamer, który nic nie robi przez cały rok poza graniem w gierki, może wygrywać z Multim, który cały czas robi jakieś kozackie eventy. Ale Multi interweniował i poprosił swoje widzki, by go nie ciskały, bo w sumie Gutek jest spoko. Ale od wygranej Gucia i przez co wyzywanie go na Twitterze, przechodzimy do czegoś, co poniekąd podburzyło strukturę Złotych Antosi i rok później stworzyło wiele problemów, przez co niektórzy streamerzy nie chcieli pojawić się na gali, czyli do mniejszych i większych aferek, które powstały podczas ostatniej edycji. Do takiej na przykład listwy, którą dostał Paramaxil od Szeligi, za to, że krzyczał żona trenera.
Co się stało?
A co mi się miało stać?
Ktoś powiedział, że mam się zapytać, co się stało.
No, Szeligę bo mi liścia zadał mi pytanie, czy krzyczałem żona trenera. Ja powiedziałem, tak, krzyczałem żona trenera, pierdol, zapierdol, no i zajebał.
Niemile wspominany był też przez niektóre osoby stolik Japczana, przy którym siedział m.in. Ali Pięćcali, który mocno się nabrzdygolił i krzyczał no niefajne rzeczy albo dawał niepotrzebne komentarze po przegraniu z Natanem Zgorzykiem nagrody o wschodzącą gwiazdę roku.
Co to ma być za kategoria? Natan Gorzyk? Streamer roku? Co to k***a za kategoria?
Panowie.
Natan Gorzyk! Natan Gorzyk!
Będziemy się odwoływać do tego wyroku!
Tak, i chuj
Co to k***a ma być?
Dobra, panowie, jest tutaj gorąco.
Niektórzy mówili, że taki stolik to przesada i nie powinno czegoś takiego być na gali, bo jest to robienie wsi, a inni mówili, że to było całkiem zabawne i nie było do czego się przyczepić, bo ta gala nie ma być profesjonalna, tylko twitchańska. Samo też pojawienie się Pasuta, może nie centralnie na gali przy jednym ze stolików, ale przed drzwiami zaniepokoiło kilka osób, bo jak wiemy, ten człowiek jest nie do przewidzenia i nie było wiadomo, po co stał przed wejściem. Na szczęście skończyło się tylko na tym, że został, no, w jakiś sposób ściśnięty przez Xena.
Come here, Robert.
Dobry wieczór. Robert.
Come here. Czemu ty o mnie takie wszystkie rzeczy mówisz?
Robert, bo się skurwi... No, stoczyłeś się.
W jaki sposób?
Po prostu, nie chcę mi się z tobą rozmawiać.
Ale chyba jesteś mi winny to, żeby wytłumaczyć mi to, skoro o mnie mówisz, a widzimy się na żywo, to mógłbyś jakby wyjaśnić mi to, patrząc mi w oczy.
Robert, nic ci nie jestem winien. Byłem osobą, którą można utożsamić z widzem z czatu. I lubiłem twój humor, osobowość, nieustępliwość.
To prawda. I co się stało?
I się skurwiłeś.
A oczywiście największą aferą było to, co powiedział Remsua po wygraniu nagrody za zwrot akcji razem z Kasix.
Chciałbym podziękować za docenienie słów, które napatoczyły mi się na język. Słów prawdy. Dziękuję bardzo.
Co byś zrobił, żeby polepszyć sytuację mieszkaniową w Polsce?
Wyjebałbym Ukraińców, żeby nam nie zajmowali miejsca.
Wyjdź!
No i co? Powiedział według wielu całkiem zabawnie, na TikToku był uznawany za tego całego Sigmę, ale oczywiście były osoby, którym ten tekścik się nie spodobał. Miały być wyciągane jakieś konsekwencje, miały być kary, ale Remek oczywiście ma się dobrze i na tej gali też się pojawił. I przez takie mniejsze i większe aferki gala zaczęła mieć coraz gorszy wizerunek, a niektórzy streamerzy nawet zaczęli się wysypywać z pojawienia się na kolejnej gali. Tak jak zrobiła na przykład Sroka, która rok temu prowadziła wywiady na gali i jako jedna z pierwszych powiedziała, że w tym roku też się pojawi, ale niestety musiała poinformować widzów, że jednak jej nie będzie. I zamiast w spokojny, jasny sposób wyjaśnić, czemu jej nie będzie, to całość opisała takimi słowami.
Jakby wszyscy razem doszliśmy do wniosku, że jeżeli coś miałoby się tam odwalić, broń Boże, nie życzę tego i nawet liczę na to, żeby w końcu wizerunek Antosi poszedł na totalny, totalnie się wybił z powrotem jako dobry wizerunek Antosi, bo głównie przez to nie idę na to. Dziesiątek tysięcy nie chcę ryzykować. Nie chcę ryzykować roku uczenia się, roku inwestowania swojego czasu. Być może przyszłych 20 lat nie chcę marnować, żeby to wszystko poszło w plecy. Bardziej po prostu w tym momencie chronię swoją dupę, jakby miało coś się odwalić, ale jakby to nie jest tak, że ja zakładam, że coś się odwali, ale nikt mi tam nie da gwarancji, że coś się nie odwali. I trzymam kciuki, żeby tam się nic nie odwaliło, bo strasznie chciałam iść na Antosie.
No generalnie też na początku nie zrozumiałem, a to ten właśnie shot poszedł wiralem na Twitterze. Podsumowując, mówiła coś, że nie będzie brać w tym udziału, coś, że nie chce ryzykować swojego wizerunku i że coś tam się stanie, ale że Antosiom życzy jak najlepiej, ale jednak tam się nie pojawi, ale oby nic tam się nie stało, no generalnie dziwne i ciężkie do zrozumienia. Więc ludzie zaczęli ją jebać, że o chuj jej chodzi i że wywala się na Antosie, które ją stworzyły. Więc szybko Sroka nagrała takie wyjaśnienie pod postem.
Się wylało, ale ja odpowiem, bo trochę poszła miskomunikacja. Ludzie, którzy oglądają mnie dużo dłużej, wiedzą, że od roku pracuję nad projektem, który na ten moment nie mogę się pochwalić. Wywaliłam ogromne pieniądze na to. I jest to coś całkowicie niż bycie streamerem, działaniem w internecie i tak dalej. Nie chcę spalić tego startu. I na tyle mi na tym zależy, że naprawdę niektóre rzeczy jestem w stanie odpuścić. Zarzucono mi, że po Antosiach się wybiłam. To tak nie jest do końca. Oczywiście po Antosiach był czas, że miałam tych widzów więcej, ale to się nie przeniosło na różne inne zasięgi. Ale czy Instagram, czy TikTok, nie miałam tam skoku nagle po Antosiach obserwujących. Wszystko działo się z czasem, tak jak stawiałam materiały do internetu. Nie chcę robić z tego dramy, bo dla mnie to nie jest w ogóle żadna drama. To jest moja decyzja, że nie idę w tym roku, bo obawiam się po prostu, że coś na tym mogę stracić. Może się mylę. Też jestem świadoma tego, że jeżeli działa się dosyć szeroko, to humor twitchowy nie każdy rozumie. I to głównie o to chodzi. I tak jak powiedziałam, mam nadzieję, że nic się nie stanie na gali. I szczerze przyznam, że trochę nie rozumiem spięcia u ludzi.
Bo skoro jestem streamerką 200-300 widzów, to chyba nie powinno być dramy o to, że się nie pojawię, a tym bardziej powinno być nieistotne to, dlaczego się nie pojawię. Ja dalej podtrzymuję to, że trzymam kciuki za Antosie i dopinguję ten projekt, bo to jest coś naprawdę super. Mam pewne rzeczy, przez które podjęłam moją decyzję i tyle. Czy się z tym zgadzacie, czy nie, mam to gdzieś. Ale ja życzę miłego dnia.
Ale mimo tych wszystkich wyjaśnień, to ludzie dalej nie rozumieli, czemu tak boi się pojawić i co może się stać. Skoro Suchar nawet zablokował wejście dla tych bardziej kontrowersyjnych osób, a i tak nie był to pewniak, że każdy z nich coś odwali, przez co inni będą mieli jakieś konsekwencje. Natomiast bronić Srokę próbowała nieuczesana, mówiąc, że gala ma swoje bardziej kontrowersyjne aspekty, więc to normalne, że niektórzy wolą dmuchać na zimne i się po prostu nie pojawić. Ale Nerdzik Lewus no w dość solidny sposób wypunktował jej nielogikę, że w jaki sposób miałby ucierpieć wizerunek Natalii, skoro jest tylko jedną z 200 osób, które będą na tym evencie. A sama Sroka nawet nie prowadzi wywiadów tak jak to było rok temu, tylko będzie zwykłym streamerem, który zasiada przy stole. No i generalnie beka z tego zespołu Menago od PR-u, który nie wpadł na to, że takie przekazanie informacji, że Sroka nie przyjdzie na Złote Antosie, nie pomoże sytuacji, a bardziej ją pogorszy. Szczególnie, że jak się później mogliśmy dowiedzieć, Mokry Suchar, który miał ją zapisaną na liście tych, którzy będą, dowiedział się, że jej nie będzie z SS-a z jakiegoś czatu na innym streamie, więc całkiem dziwne zachowanie ze strony Natalii. Końcowo Sroki nie było na gali, straciła bardziej wizerunkowo niż jakby przyszła i coś by się odwaliło, a ci, którzy nie byli w temacie, słyszeli tylko, że Sroka nie przyjdzie na Złote Antosie, bo coś może się na nich odwalić. No generalnie wyszło nie najlepiej dla jednej i drugiej strony. A wszystkie starania Suchara o to, żeby na gali nic się nie odwaliło, właśnie blokowanie jakichś streamerów, że nie mogą przyjść, poszło na marne, bo i tak wielu streamerów się nie pojawiło właśnie z obawy przed jakąś aferą. Poza tym to nie było nikogo z Bungie, bo tego samego dnia Ginold i Bandura mieli koncert zaplanowanym już od jakiegoś czasu.
W progresji.
Więc to nie przez jakąś niechęć do Złotych Antosi, tylko po prostu unlucky. Natomiast na Złotych Antosiach i tak by nie pojawił się Tuszol, który bardzo niemiło wypowiedział się na temat Złotych Antosi.
W ogóle te przedsięwzięcie. Ja do dzisiaj nie dostałem swojej statuetki, kurwa, sprzed 2 lat. Mam w to wypierdolone. To tam jest, kurwa, community stricte sucharowe, teksajowskie i tak dalej. Mam wyjebane mam w to. Nie interesuje mnie to totalnie. Mam wypierdolone w to, co kto kogo uważa za jakiego streamera, jaki moment najlepszy, co, gówno. Wyjebane mam w to, nie interesuje mnie to totalnie.
Ale Sucharitka jak zobaczył Shota, to go bardzo ładnie wypunktował. Że jak robi galę pod swoich ziomeczków, skoro już kilka razy Bungie wygrywało nagrody, tak jak na przykład pokonali Xayoo Industries w 2023, wygrywając nagrodę za ekipę roku, albo jak Mergani wygrał streamera roku GTRP. Nie wspominając o tym, że właśnie sam Tuszol wygrał nagrodę Wschodzącej Gwiazdy, a statuetkę ma dostać niedługo, jak Suchar będzie ją kupować z własnej kieszeni, bo będzie dawać nagrody wstecz za 2023 rok. Niezadowolony był też Paramaxil, który mówił, że Sucharitka przez niechęć do niego dawał specjalnie słabe szoty, by nic nie wygrał. Ale tutaj znowu Sucharitka musiał wyjaśnić, że dawał takie szoty, jakie podesłali widzowie, więc to nie jego wina, że nie dał jakichś innych szotów. I uważa, że na Złotych Antosiach są zajebiście wybrane szoty, z czym nie zgadza się spora ilość osób, bo na przykład mówią wprost, że wybrane klipy są po prostu chujowe. I było można znaleźć lepsze, ale to jest znowu Suchar tłumaczy, że szoty są wybrane pod każdego, że takiego Japczana totalnie nie rozbawił szot z olejnikiem i się pytał, o co z nim chodzi, a taki multi miał z niego gigabekę i musiał go oglądać 3 razy. I jedyne, co uważa, że było można dobrać inaczej, to klipy do shota roku, bo było to dość niejasne, co łapie się pod kategorię, a co nie, i możliwe, że cała kategoria powinna zostać po prostu wyjebana. I też przy okazji od razu rozjaśnił, że sponsorzy nie zablokowali żadnego shota, mimo tego, że prawdopodobnie mieli taką możliwość. Jeszcze z mniejszych aferek to Bruce'a totalnie odkleiło i mimo tego, że jego mordeczka, która mu pomagała przez cały rok i z którą rok wcześniej poleciał do Japonii, żeby robić content, robi teraz giga wydarzenie, to nie będzie chciał robić Złotych Antosi, bo są tam szoty z GTRP, gdzie sam dostał nominację właśnie za shota z GTA.
Trochę zajebiste. Niektórzy mówią, że lewackie szoty, że nie ma patoli, <laughs> a on mówi, że jest patola. <laughs> Kurwa, widzicie mnie. Ja człowieku obserwuję te opinie różnych ludzi i to są kurwa takie skrajności, że to jest hit. A kurwa z GTA to jest akurat jego shot w ogóle. <laughs>
Ale na szczęście Brusik chwilę pomyślał nad tym, co odwala i jednak grzecznie zrobił Antosie i oddał głosy na każdą kategorię. Ale niestety przez to, ile Suchar ma stresu w związku ze Złotymi Antosiami, ogłosił, że to będzie ostatnia gala, jaką zrobi na żywo i za rok odchodzi w cień i będzie grać w gierki ze swoimi widzami, bo nie da się usatysfakcjonować każdego. Widzowie Xayoo Industries mówią, że gala pod Bungie, widzowie Bungie mówią, że gala pod Xayoo Industries, jedni streamerzy mówią, że nie pojawią się, bo boją się, że coś się odwali. Jak Suchar robi coś w kierunku, by się nic nie odwaliło, to jest ściskany, że niszczy klimat twitchowski i robi to pod to, by zadowolić sponsorów. Gdzie Suchar nawet powiedział, że jeżeli coś zarobi ze Złotych Antosi, to odda to na cele charytatywne. Ale mimo tego jest ściskany, że robi event pod sponsorów. Ale niestety nawet to nie wychodzi, bo dzień po odpaleniu głosowania GBS się wywalił przez decyzję z góry. Więc to niestety Suchar starał się zrobić galę w jak najlepszej atmosferze, żeby iść każdemu na rękę i tak by całe wydarzenie na żywo wyszło jak najlepiej, więc na przykład blokował pytania telewizji, czy mogą się pojawić, by zrobić jakiś reportaż. Ale niestety skończyło się tak, jak się skończyło, czyli że wielu streamerów jest niezadowolonych, a masa widzów ma jakiś powód, by atakować Antosie. A dobrym argumentem na to, by zwyzywać Antosie, jest sam fakt tego, że robi je Mokry Suchar, który ostatnio jest mocno ciskany na przykład za to, że okłamał z tym, że Kik nie płaci za boty. Więc całe Złote Antosie mają o wiele gorszą renomę niż miały po ostatniej gali. Ale mimo tego, że było tyle problemów z ogarnięciem gali, ogarnięciem streamerów, próby zaspokojenia wszystkich widzów, to sama gala na pewno wyszła super, prawda?
Stream rozpoczął się od Waiting Rooma, kto by się spodziewał, ale od środka wydarzenie było można już oglądać u Aiko Emila, który pokazał, jakie były kolejki do baru, albo jak Ali 5 Cali broni swoją dziewczynę przed Dawidem Jasperem.
Ali Jakiś problem jest do mojej dziewczyny?
Spadaj stąd!
Masz problem jakiś do mojej dziewczyny?
Nie!
To jest moja dziewczyna. Dobra. Do niej ma być szacunek, okej?
Dobra.
No. Moja dziewczyna.
Daj mi spokój!
A po 40 minutach Delord razem z Nawcią rozpoczął prowadzenie wywiadów, z takim na przykład Meduską, który nie potrafił się ubrać na galowo.
Po prostu wyszedł oraz ile kosztował.
Dobra, Mój outfit to tam mój outfit, ale jak ty dzisiaj wystrzałowo wyglądasz.
Albo z Alim, który lekko się rozkleił, gdy zaczął się temat Sebastiana od Shini.
Przyszła tutaj z jakimś Sebastianem, prawdopodobnie tylko dlatego, żeby się popłakał.
Płakałeś dzisiaj?
Płakałem. Jak dowiedziałem się, że przyszła tu z jakimś innym gościem.
I ona chciała zrobić to przy wszystkich! Paulika! Wiedziałaś, że się rozpłaczę przez to, wiesz? Weź to, kurwa!
Rozwiązać.
On jest nienormalny, jak coś, on jest nienormalny.
Oczywiście na wywiadach nie mogło zabraknąć jakichś żarcików w stronę Mamona.
Tylko najgorsze jest to, że windy wyłączyli i słyszałem, że to też był powód nieobecności niektórych osób.
No cóż, ja też nie jestem w 100% zadowolony, że nie ma Mamona. W końcu rok temu otworzyliśmy razem galę. No właśnie, Boże, nieważne, nie o to mi chodziło.
Albo samej rozmowy z Dawidem Jasperem, który specjalnie przyjechał, by odebrać nagrodę youtubera roku. Były też kozackie twitchowskie drinki, takie jak Dragon Div czy PogChamp Mojito, po których na ekranie pojawił się Nathan Zgorzyk z Bladim, dzięki czemu było można zobaczyć, jaka jest różnica osób na czacie na Twitchu i na Kicku, bo na czacie na Twitchu był spam Wsów, a na czacie na Kicku spam Elek. Ale kto by się spodziewał, jak Brusik pojawił się na kamerze, to Elki leciały na jednym i na drugim czacie. Tak samo jak na obu czatach była beka z ataku mikrocypka na Ripsona.
To mnie lgnął, nie?
Ej, ała! Cypek bije Ripsona.
Musimy przeprosić za to, co powiedział ostatnio na moim live'ie.
Sprawdźcie sobie brutalna prawda o mikrocypku.
I się kurwa. Weź się uspokój.
Ale pierwszym kontentem poza wywiadami o tym, co się dzieje u kogo w życiu, było głosowanie o to, kto najlepiej się ubrał. Zawodnicy byli mocni, bo był to Leku Kukę 215, Młody Multi, Kasia Babis i Wojtek Gola, który mimo tego, że miał kurtkę za 40 tysięcy złotych, to przewalił głosowanie na Kasię Babis, która wygrała konkurs, mimo tego, że według głosowania wygrał Młody Multi na Twitchu, a Leku na Kiku. Więc chyba ze strony technicznej coś tu poszło nie tak. Ale oczywiście większość widzów uznało, że najlepiej odstrojona była Shini Waifu, której niestety nie wzięli do konkursu, ale oczywiście swoją opinię o tym, kto ubrał się najlepiej, możesz napisać w komentarzu i twój głos nie zostanie przekręcony, jak było to na gali. No, moim faworytem był Gruby Maćko. Ale po 90 minutach wywiadów streamerzy udali się do środka, by zacząć odbierać nagrody, ale sprowadzenie streamerów na jedną salę, nawet jak byli w jednym budynku, nie było za łatwe.
Ej, szczerze?
Oni się chyba mnie nie słuchają w ogóle. Zapraszam wszystkich do środka!
A na scenie poza Mokrym Sucharem pojawił się też Maciej z Dupy Dąbrowski, który prowadził całą galę.
Warszawa, ręce!
Ej, podnieśli.
Ej, naprawdę podnieśli, też się nie spodziewałem.
Myślałem, że jak jesteś taki stary, a oni są młodzi, to się nie odnajdziesz.
Słuchajcie,
I mimo kozackich żarcików Macieja, to też sztywne pały przy stołach z niczego nie chciały się śmiać, a szkoda, bo niektóre żarty były naprawdę solidne.
rozmawiałem wcześniej z Sucharem, ponieważ miały tutaj być na scenie, tak naprawdę miała być z nim kobieta, tak ustalał wcześniej, no ale we wszechświecie wszystko się musi zgadzać, więc tak płciowo też, dlatego są dwie cipy.
A z odbieraniem nagród było tak, jak każdy się spodziewał, czyli że połowy osób nie będzie, tak jak to było już przy pierwszej nagrodzie, którą wygrał Pasza Biceps, ale przynajmniej zobaczyliśmy, jak wygląda jego kuchnia. Natomiast na żywo statuetkę za streamera IRL odebrał Mokry Suchar, ale mimo tego, że był organizatorem, to chyba faktycznie zasłużone.
Żebyście wiedzieli, kurwa serio, mokry suchar.
Dawaj to!
Tak samo jak honorowo Bagietka oddał swoją nagrodę za fart roku dla Wojtka, czyli osoby, która prawie dostała koparką w łeb. A to właśnie Wojtek zaryzykował swoim życiem dla tego klipu.
Dobrze, że mu się nic nie stało. Na drugi raz założę mu kask. Pozdro.
Streamera GTRP wygrał Paris i może nawet bym o tym nie mówił, gdyby nie to, że nagrodę za Parisa odebrał Ali 5 cali razem z Shini Wife.
Paris poprosił, aby nagrodę za niego odebrał Ali 5 Cali oraz Shini Waifu.
Bądź grzeczny, bądź grzeczny, okej?
Mów, kurwa.
Nie Dobra, ale bądź grzeczny.
No dobrze, mów, mów.
Bądź grzeczny.
Ale wykorzystując sytuację, chciałbym przed wszystkimi wami powiedzieć jedną sytuację. Paulinka, znamy się już tyle lat. Tyle przegraliśmy. Chciałbym zadać ci przed wszystkimi tutaj osobami jedno pytanie. Paulinko, wyjdziesz za mnie?
Na kolanko, na kolanko!
A sam Paris na nagraniu z podziękowania widzom za wygranie powiedział C-Worda i to też poleciało na Twitchu. A Rybson LOL wygrał nagrodę za gracza roku.
Byłem nominowany w tej kategorii, ale w sumie sam nie wiedziałem, o co w niej chodzi, więc się nie przygotowałem jakoś bardzo. No, się gra się ma, nie? I
Teraz taki trochę kącik muzyczny, bo Meduska po wygraniu nagrody za Riza roku zrobił na sali taki mały koncert.
No co tam halo, dzwoni kurier z Paką. Antosie, zróbcie pierdolony hałas!
Pozdrawiam serdecznie, dziękuję.
Nagroda za schizę roku poleciała dla Lucky Luka, który podtrzymuje, że nie ma schizofrenii.
Nagroda jest za jakąś tam, nie wiem, schizofrenię, jak to było określone, czy coś.
Ale żeby streamerzy się nie przemęczyli tym siedzeniem na sali, to dostali 10 minut przerwy. A przez te 10 minut Mikrocypek zdążył przywrócić kosę z Rybsonem.
Da.
Powiedz, że Rybson ma boty i go jebać. Cypek. Nie, Cypek to powiedz.
Ma buty, jebać go normalnie, jebać go kurwa mać.
Dobra, chyba mamy nową dramę, ale
A chwilę później Japczan pokazał, że jest naprawdę niezłym skrzydłowym.
Bo ja słyszałem, że jesteś wolna ostatnio. Cypek też jest wolny, słuchaj. Podoba.
Możemy się na randkę umówimy.
Powiedz, czy się podoba.
Cypek, czy to jest zaproszenie na randkę?
Ja myślę, że mikrorandki z Nawcią byłyby niezłe. Nawcia, czy się decydujesz na to?
Cypek, no chyba musimy się na to zdecydować. To będzie moja pierwsza randka.
Cypek! Rock and roll!
Podczas przerwy był też kącik degustacyjny.
Mój kurwa chujowy, ja.
A chwilę przed wróceniem do sali był znowu powrót do głównego wątku na Antosiach, czyli do relacji Aliego z Shini.
Zapraszamy.
Szyni chciała ze mną być, czy nie?
Shini, mam nadzieję, że będzie pozytywnie na ciebie patrzeć, bo ja uważam, że jesteś...
Pozytywny test, kurwa, na ciążę! Szyni, zrobiłem ci dziecko!
No, <laughs> mam nadzieję, że nie ma żadnych dzieci tutaj. A widzów zapraszamy na krótką przerwę.
Po powrocie do sali młody Mulciak wygrał dwie nagrody obok siebie za ucięty shot i za projekt roku, czyli za YFL SMP2. Rybeczka wygrał drugą nagrodę, tym razem za streamera Lola. A na scenie pojawił się nawet CTSG, który dawał nagrodę dla streamera Just Chatting. I tak młody Multi zgarnął trzecią nagrodę. A statuetkę za wschodzącą gwiazdę wygrał Disco Karol.
Disco Karolowi!
Ali, ubierz te spodnie, proszę!
Ali zero cali.
Streamerką roku została Nieuczesana, a nagrodę za kategorię Teraz Rodzina dostali Remsuła i Kasix. I w tym roku niestety Katarzyna zabroniła czegokolwiek powiedzieć Remkowi, ale mimo tego coś udało mu się uszpącić.
Pozwolicie, że w tym roku ja będę mówić. Bardzo dziękujemy wszystkim. Liczyłam, że Dawid Jasper zgarnie statuetkę. Oczywiście nie wspieramy ani pedofilii, ani hazardu. Życzę wszystkim wesołego wieczoru. Trzymajcie się. Chodź.
Streamem roku była delegacja, a nagrodę za Shota roku dostał Remsuła i mimo tego, że dorwał się już do mównicy, to nic kontrowersyjnego nie powiedział. A streamerem roku został młody Mulciak, który w tym roku zrobił jeszcze więcej niż rok temu, więc chyba znowu zasłużone.
No i co? Stream się zakończył i właśnie, czy coś się odwaliło? No nie. Najbardziej kontrowersyjne, co się stało podczas całej gali, to to, że Mikrocypek wjechał w Rybsona. Czy wyszło zajebiście? No wyszło. Czy robienie młynu było ze smakiem? No było. Więc o co były te wszystkie afery, że będzie za duża cenzura albo że będzie za duża patologia? Nie wiem, może czasem trzeba po prostu zaufać, że wyjdzie git i nie denerwować się o każdą decyzję z góry. A może te wszystkie mniejsze i większe aferki były potrzebne, żeby samo główne wydarzenie wyszło zajebiście. Nie wiem, wniosek zostawiam wam. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze. Możesz napisać w komentarzu, co sądzisz o tegorocznych Antosiach. Czy były lepsze od tego, co było rok temu, czy w ogóle wyszły dobrze. Czaro dla wspierających za dwójkę, piątkę, dziesiątkę na krokodylu. Dla mojej mordeczki, co mi daje 3 dychy i chciała na środek. Spoko wyszły te Antosie, mi się wydaje. Dobrze się to oglądało. Dobra, zdrówka wam życzę. Siemano, cześć pompa, trzymajcie się, yo.